Minęło kilka tygodni.
Nebo?
Ojciec z naszym Ma- Maćkiem już nie wrócił.
Oh, Swaby Nubu.
Na razie nie wrócił.
Diru. Oh.
Ewa sama wychowy-, wychowuje, wychowuje Biankę.
Arogaba. Yabasane.
Ale czasem Biance też jest smutno, na pewno.
Lurvy Nubu.
Bo czasem płacze za tatą. Jak potoczy się jej historia?
Agonal.
Czy Ewa da radę sama zadbać o Biankę i o dom?
<laughs> And Bobby Nubu. And Bobby.
Przecież też będzie na pewno tęsknić za swoim mężem.
Yabasane. Oh, Bumbusa.
To smutne.
Sharma Dindu.
Bianka. Ewa Kauczukowska. Bianka Kauczukowska. Jak potoczy się historia Bianki? Dobra, nasza kochana Ewa musi zwalniać teraz gosposie, ponieważ nie przychodzi w tym ter- w terminie, w jakim ma przychodzić.
Chino Golarga Slonkim. Bye, Boy.
No więc... No. Dobrze. Ewusia, kiedy ty idziesz do pracy? Aha, na urlopie w sprawach rodzinnych. A dzisiaj byś akurat szła do pracy. No świetnie. Dobra, idź do Bianki. Mogłabyś nakarmić ją karm piersią oczywiście. Kołysz. Przewiń. Co tam z Maćkiem Kauczukowskim? Tak, Maciek jest tutaj. Ja się Maćkiem oczywiście zajmuję, ale Ewa o tym nie wie. Maciek wcale nie jest jakoś zaniedbywany, bo ja o niego też dbam. Idź się zdrzemnij, już jesteś. Ale oni teraz mieszkają na ulicy, niestety, moi drodzy. Um, no bo właśnie nie chcieli, tak jak wiecie, już nie chcieli, żeby coś się stało żonie. Ale no nie jestem, nie jestem pewna, jak to będzie, bo przecież jak będzie chciało im się... Nie, nie może wracać na parcelę, przecież sam o tym wiesz. Zawołaj na posiłek. Albo nie, bo jeszcze ktoś inny przyjdzie. Ty idzie, ty poszłeś spać? No ja wiem, że chce ci się siusiu, ale... Weź sobie porcję, a potem... No. Potem schowaj do wyposażenia. No to sikaj się, jejku, jak będziesz brudny, no to niestety tacy, takie są żule, no. Ja nie poradzę nic. Ty chciałeś być takim żulem. Ja nie chciałam, znaczy, nie wiem. Moim zdaniem ty jesteś dobrym ojcem, bo ty zadecydowałeś bycia żulem. Wiedziałeś, jakie są tego konsekwencje. No a i tak to zrobiłeś.
Tak. No ja nie wiem, jak on to mógł zrobić, no ale... Dobra. Ale my bardziej zajmujemy się Ewą,
Uh-huh.
która gra w Simów na zawsze. Ale nie, no zajmij się Bianką. Więcej opcji. Nie, pokazuj nie. Przytul. Co ty do pracy chciałaś iść? Nie. Mogłabyś się w końcu zaprzyjaźnić z tą Quick Ora. Mm. E, przyjazne powitanie. A nie, bo ty teraz idziesz do Bianki, ty masz w sumie przyjaciół. Idź do Bianki, idź.
Wazaboo. Oh, Yatufeb. Oh.
No, Bianeczka jest naprawdę słodziutka.
Getna Nubu.
Poróbcie sobie tam głupie miny, gowosz, przytul, kołysz.
Yabamina.
Dzięki.
Milshaba. Milshaba.
Podrzucaj. Możesz się przytulić jeszcze raz.
Oh, Kubepa. Babanel.
Jabłuszko.
Arogaba. Oh, Yefdeme. Oh. <laughs> What? Yabasane. <laughs> Wadida.
Widzę, że już sobie kogoś znalazłeś. Zamiast swojej żony. Widzę, to nie jest twoja żona.
Haganol. Oh, Wajanoi. Oh. Oh, Moo.
Co z tego, że odkryłaś, że jesteś kosmitą? Nic się nie stało.
Rapna. Mom. Larkin. Len.
No, wpadka z pękarzem. Sikaj, sikaj. No nic się nie stało. No ja ci nic nie mogę zrobić, jak jesteś taki brudny i śmierdzący i... W ogóle. Nie mam co na to poradzić, naprawdę. Ty co chcesz robić? Jeżeli jesteś głodny, no to zjedz coś z grilla.
Ty do pracy jeszcze chodzisz, biedaku ty mój. No to ty biedny sam będziesz tyle. Może ktoś zostawił jakieś reszteczki czy coś. Weź od nich może.
Yaba Horn Inju. Huh?
Nie, nie możesz wrócić do domu.
Kalu Lema?
Już tata ci przecież tłumaczył.
Kubeka?
Weź porcję, usiądź i porozmawiałbyś z nimi, no bo...
Washa Zabris. Baribi Dabase. Sigluna Piyun.
Przyjazne powitanie.
Benib Nitva.
Przyjazne powitanie, no bo...
Floopy.
Co ja poradzę, że będziesz mieć wpadkę z pęcherzem, nic ci się nie stanie.
Guma.
Chyba w sumie to nie siadaj tam u nich, tylko usiądź sam.
So, so.
I nasze żule będą takie brudne w ogóle, no ale to nic. Przeżyjecie. Biedny Maciek. Ty jesteś biedny w pracy. Może tam masz jakiś prysznic? A Ewa sobie śpi. Ale ona jeszcze ma chyba wolne z powodów rodzinnych. Na urlopie w sprawach rodzinnych. Dobrze powiedziałam. No i dobra, ten odcinek będziemy kończyć, bo... A w sumie dobra, jeszcze chwilkę pogramy. Potem skończymy. O. Twoje dziecko jest szczęśliwe, ale to nic. Możesz nakać, nakarmić piersią, rozmawiać, kołysać, przewinąć, robić głupie miny, podrzucać, kołysać. Chcę jeszcze przytul- chciałabym jeszcze przytulić, ale to nic.
Raj. Aw.
Ty biedny jesteś w pracy. O matko, ale żeś się lo rozlał. No ja nie poradzę nic, że jesteś brudny, no sorki. Zjedz hamburgera do końca. No patrzcie. Trudno jest tak utrzymać kogoś, kto nie może iść do domu. Mam nadzieję, że ty chociaż do pracy chodzisz. Znaczy do szkoły, przepraszam. Tylko taki brudny do szkoły. Dobra, no to kończymy. Spróbuję jakoś o nich zadbać. Inaczej, patrzcie, jaki on jest brudny. No dobra, no to pa.